Cześć! Z tej strony Dorota. Dzisiaj zapraszam Was na szybkie ciastka kokosowe. Wystarczą wiórki kokosowe, białko, masło i ulubione słodzidło. Masło rozpuszczam w garnku, nie doprowadzam do wysokiej temperatury. Następnie dodaję do już wcześniej przygotowanych wiórków kokosowych i mieszam, odstawiam. Jeśli masło było ciepłe, to musimy poczekać, aż masa nam przestygnie. Białka ubijam ze szczyptą soli na sztywną pianę i gdy już jest sztywna, dodaję po odrobinie ksylitol, żeby się rozpuścił. Następnie pianę białkową dodaję do masy z wiórkami. Zdecydowanie mieszam, ale w miarę delikatnie, żeby nam piana nie opadła, żeby jednak te nasze ciastka były trochę takie napuszone. I tak, albo łyżką, albo łyżeczką małą układam na blaszę dowolnej wielkości ciasteczka. To zależy, na co macie ochotę i jakim czasem dysponujecie. Ja czasami, jak mi się bardzo spieszy, to po prostu formuję takie kulki już dłońmi, wtedy jest jeszcze szybciej. I chyba skłaniam się ku temu, żeby robić jednak mniejsze ciasteczka, o takie jak tu. Są bardziej podzielne i myślę, że bardziej efektowne. Wstawiam do nagrzanego piekarnika i obserwuję, mają mieć złoty kolor. Nie muszę chyba mówić, jak świetnie pachnie taki pieczony kokos. Spróbujcie koniecznie. Smacznego! Do następnego razu, pa pa!